Jesteśmy w Maniowy nad Jeziorem Czorsztyńskim. Początek marca, ale wiosna. Zobaczymy, jak to wygląda w takim okresie jeszcze zupełnie niesezonowym.
siedemnaście stopni.
Pusto, trawa jeszcze nie zielona, siedemnaście stopni, a godzinka jest szesnasta. To zupełnie inny krajobraz niż jak już jest zielono. O, wszystko pozamykane. Jeszcze śpią. Wyskocz na też zamknięte. A, coś tam już widzę robią, tak, już, już coś się dzieje. Przejdziemy się, minionku, nie? Odpoczniesz sobie troszkę od podróży.
Statki nie stoją zaparkowane. No, kamper stoi, jeden, przyczepa jedna.
Ten kamper to ostatnio też stał. Ja nie wiem, czy on tu już na stałe nie stoi. Ale z przyczepą faktycznie przyjechali. Jaki statek wycieczkowy duży. Dobra, wysiadamy i zobaczymy.
Błotko się zrobiło straszne.
No właśnie nie jedź w to błotko, żeby byśmy wyjechali.
Nie wiem, co chcę wyjąć, że nie, nie się wyjedzie.
No idziemy na spacerek nad jeziorko Czorsztyńskie. Cisza, spokój. Tu proszę, karawaningowcy prawdziwi. Ktoś jest kamperkiem, ktoś przyczepką. Można spacerować po jeziorze Czorsztyńskim, bo nie ma wody. Tego jeszcze nie widzieliśmy, powiem wam. Ale jest super, jest tak cieplutko. Chodź, Wojciu. Słuchajcie, Mija jest w kolorze po prostu tej trawy i my jej w ogóle nie widzimy. Cały czas ją gdzieś gubimy, bo nam się zlewa z tym trawą. Patrzcie, jakie piękne stateczki. Nie wyglądają za ciekawie. Tu jakiś harnaś. Tutaj woda na wysokości prawie że no tych kamieni tutaj, tych pierwszych. A teraz?
Dzisiaj wchodziło do wody. Tam jest ten.
A teraz jest pusto. Nie ma wody.
Nie no, niesamowicie to wygląda. I tutaj zawsze jest woda. Tu jest normalnie plaża woda.
To te glony tak śmierdzą.
Tam stoi nasz kamperek. Tu. A tutaj z jeziora. Zalew Czorsztyński, którego nie ma. Jezu, a tam jaki kawał drogi. Przecież tu wszędzie jest woda, Wojsiu. Wszędzie w lecie. Wszędzie. Tu pływaliśmy na sapie. No jeszcze w takim sezonie, że nie ma tu wody, to nie byliśmy. Ciekawie. Bo powiem wam, jest taki trochę smrodek od tych glonów. Niestety.
Tutaj jest, tak jeszcze nie widziałem.
Tutaj to jak takie pola marsowe normalnie, nie? Patrzcie.
Mówi odpływ.
Szukając w internecie informacji o niskim stanie wody w jeziorze, wyczytałam, że faktycznie jest on wyjątkowo niski i odsłonił pozostałości zalanej wsi Stare Maniowy, wioski, która istniała od czternastego wieku, a w latach dziewięćdziesiątych została zalana podczas budowy zapory w Niedzicy. Ten niski poziom wody może być również przeszkodą latem, kiedy będzie jej zbyt mało, aby ruszyły przeprawy promowe. Tu już się wchodziło do jeziora. Teraz można przejść na drugi koniec. Przecież tu wszędzie była woda, wszędzie w lecie. Dojeżdżamy do Krościenka, tutaj od strony Czorsztyna, Sromowców. Zero ludzi. O, ale kamperek jedzie. Nie jesteśmy sami. No i zmierzamy na kemping Cypel. Zobaczyć, jak wygląda sytuacja, czy kemping jest zamknięty, czy jest otwarty, a jak jest zamknięty w sensie nieczynny, to czy można na niego wjechać? Bo już tak nieraz wjeżdżaliśmy, bo tam ten szlaban jest zwykle otwarty. Więc zobaczymy. Rondko w Krościenku. Lody u Marysi. Lody u Marysi. Pyszne. Może otworzą w sumie. Pier- pierwszy taki weekend.
Tak, no.
Słuchajcie, pierwszy taki ciepły weekend. Jest ósmego marca i jest osiemnaście stopni o godzinie siedemnastej, więc może otworzą sezon. I skręcamy na ulicę Zdrojową, którą już dojedziemy do kempingu.
Do siatki.
No i jesteśmy przy kempingu i szlaban zamknięty, na sznurek nawet. I zakaz wjazdu. Spróbujemy tutaj z boczku sobie wjechać. Faktycznie tu jest nieogrodzone, no. No proszę, jak zrobili.
No, tak to tutaj wygląda. To są te nowe kibelki. Akurat, tylko że tu jest ciapowato trochę. No i tak stanęliśmy. Tutaj na tym placu przed wjazdem na kemping. Nie ma tu żadnych zakazów. Jest sucho, bo tutaj taki piaseczek jest wysypany i jesteśmy przy samym tym basenie tak zwanym. Dzisiaj zostajemy tutaj na noc, a jutro zobaczymy, co będziemy. Gdzie będziemy jechać, gdzie będziemy spać. Nie wiem, czy kamerka to nagra, ale bo już się troszkę ściemniło. Ale idziemy z Wojciem do altany robić kiełbachy i kaszanki z kapustką kiszoną pyszne. Wojciech już tu urzęduje w altance. Rozpalił palenisko. O, migaj, migaj. Spalił palenisko. Kratkę pożyczyliśmy tam z boku. I będziemy mieć ognicho. Miusia świeci? Miusia świeci? Tak. Ła, jak się pali pięknie. Patrzcie.
Jara się.
No słuchajcie, my już przygotowani. Zbieramy się na rowerki. Jedziemy naszą ulubioną ścieżką wzdłuż Dunajca, szlakiem na Czerwony Klasztor na Słowację. No tutaj z Krościenka to jest około piętnaście kilometrów. Sezon rowerowy utwarzamy, uważamy za otwarty, więc jest super. Miusia też jest bardzo szczęśliwa, że już będzie w koszyczku jechać, tak? Zapniemy ci klatkę, byś nam nie, nie przyszło ci do głowy na przykład się wydostać. Jedziemy, jest pół do dziesiątej, więc jeszcze jest troszkę chłodno. Taki zimny wiaterek, ale będzie piękna pogoda dzisiaj.
Patrzcie, jaki niski poziom rzeki na Dunajcu. Strasznie malutko, całe kamienie odsłonięte, gdzie tu zawsze jest full. No słuchajcie, to już jedziemy drogą rowerową. Już dojeżdżamy do Szczawnicy. Generalnie droga tutaj od Krościenka do Szczawnicy jest zerwana. Są światła. Chodnik rozwalony. Nie wiem, co tu będą robić. Czy poszerzać drogę? Chyba tak, ale słuchajcie, jest takie rozpierdzielone wszystko. No i się korki robią, no bo są zwężenia, są światła. Cały czas jakieś roboty. Robi się coraz cieplej i po prostu już tak czuć wiosnę, jest cudownie. No a my zmierzamy tutaj w prawo, w stronę Czerwonego Klasztoru na Słowacji. To jest taki znak. Właśnie w prawo jest na przystań Flisacką i na Słowację Czerwony Klasztor. A w lewo do centrum na promenadę Szczawnicy. A my jedziemy tu. Czerwony Klasztor, dwanaście kilometrów. Krościenko cztery, czyli w sumie z kempingu jest szesnaście kilometrów. No słuchajcie, tutaj przy drodze już jak się skręca na Czerwony Klasztor, budowali takie budki. I tutaj są różne szlaki opisane, na przykład trasa trzy A Bereśnik z mapką, trasa dwa C spacer Harnasia. No powiem wam, super. Tutaj do Świętej Kingi na Durbaszkę to byliśmy z Wojciem. Mnisia ścieżka. O, ciekawe. I cała masa takich szlaków fajnie rozpisanych. A tutaj ogólnie są te szlaki, widzicie? Tak w takiej mapie szlaki pełne zdrowia. A tutaj przystań flisacka, w której wysiada się z tratwy flisackiej, która płynie ze Sromowców. O, rzeczka jeszcze zamarznięta.
Tu jakieś drzewko się przewróciło. No, a my jesteśmy tutaj, gdzie do góry można wyjść na, do restauracji Orlica. Jest bardzo stromo, wyjechaliśmy tam kiedyś na rowerach, ale po prostu prawie pionowo. No i tu można iść tak. Na Wysoką, czyli pół godziny, na Palenicę pięćdziesiąt dwie minuty, na Trzy Korony trzy godziny, na Sokolicę to akurat tam w prawo. No i tutaj do tej restauracji na punkt widokowy. Droga wygląda tam tak. No. A my jedziemy dalej tam. Wjeżdżamy do Pienińskiego Parku Narodowego. Tu jest i szlak rowerowy, i szlak spacerowy. Czerwony Klasztor, dwie godziny dziesięć minut na nóżkach. Czerwonym szlakiem. A tutaj pokazuję w prawo szlak na Sokolicę. I faktycznie to wygląda tak, że trzeba zejść tutaj na dół i przedostać się na drugą stronę Dunajca łódką, które pływają takim promem. No, przeprawa promowa jest od piętnastego kwietnia do trzydziestego czerwca, w zasadzie do trzydziestego pierwszego października. pięć złotych kosztuje. No, słuchajcie, nie ma ruchu, więc my jedziemy, a Milisia sobie drepta. Rozgrzewa się. No i tutaj taka pierwsza przystań będzie flisacka. Chyba słowacka część, z tego co pamiętam. No i tu właśnie niedawno wybudowana piękna przystań flisacka. Część słowacka. Wojciech mówi, żebym zobaczyła, czy ciepła woda. No patrzę, patrzę. O, zimna. Zobaczyłam.
Tu właśnie jakiś czas temu odnowili tą ścieżkę. Dwa lata temu bodajże. I zrobili właśnie takie barierki. Ale tylko w niektórych miejscach. W takich jeszcze innych, gdzie są skarpy, niestety nie zrobili. I momentami jest tutaj troszkę niebezpiecznie. I tutaj dojechaliśmy do kolejnego rozwidlenia. Tutaj w lewo jedzie się na Słowację. Tam jest w zasadzie taka karczma. I tyle. Bufet, pięć minut. A my jedziemy w prawo mostkiem, taką super żwirową dróżką do Czerwonego Klasztoru. Tam był zakaz jazdy na hulajnogach tutaj. Więc trzeba pamiętać, czy na hulajnodze tu nie ma. O, na przykład tutaj. Patrzcie, jaka tutaj jest skarpa i nie ma żadnego ogrodzenia. I tutaj się już jedzie taką żwirową dróżką, ale jest mega fajnie utwardzona, więc jest fajnie. Patrzcie, jakie piękne widoczki. Przełom Dunajca. Pięknie to jest. Nawet o tej porze roku, kiedy jeszcze nie jest zielono. O, a tu patrzcie, jeszcze śnieg. Kurczę, tutaj lód jeszcze miejscami na tej ścieżce. No niestety. Chwilkę przywitała wiosna nas, ale jeszcze gdzieś tam ta zima póki co nie odpuszcza do końca. A jeszcze za wcześnie. No i tu słuchajcie, jest taki w zasadzie tylko chyba jeden podjazd, gdzie no jak nie ma się rowerka elektrycznego, to trzeba podprowadzić, ale to jeszcze nie tutaj. Ale tak poza tym to, to jedzie się naprawdę bardzo komfortowo i prawie płasko, więc jest to tak naprawdę trasa dla każdego. Patrzcie, jaki widoczek przed nami. O, i tu będzie ta górka właśnie, na którą muszę sobie ustawić przerzutkę na turbo. No i jedziemy. Chwilkę wam pokażę tą górkę, ale później już będę musiała się chwycić dwoma rękami. No i jedziemy pod górkę.
No, jest dosyć stroma. Ja na turbo tak już momentami się rozpędziłam, to okej, ale tak to no jest ciężko. Patrzcie, jaka tu przepaść. No i już, ale krótka. Tutaj już blisko Czerwonego Klasztoru jest takie miejsce, gdzie można się zatrzymać, odpocząć. Patrzcie, jaki widok piękny na trzy korony. Się wydają tak nisko i tak blisko. Po dwunastu kilometrach dojeżdżamy do Czerwonego Klasztoru po stronie słowackiej. Tutaj jest ogromna przestrzeń, ogromne pole, gdzie podobno jest jakiś kemping. Znaczy jest kemping, ale jakiejś infrastruktury tutaj kempingowej to za bardzo nie ma. Tutaj jest, no, tutaj jest jakaś właśnie recepcja kempingu. Nie pamiętam, ile ten kemping kosztował, bo pytaliśmy się, ale w zasadzie nic tu nie ma oprócz pola. I tam są chyba toalety, ale w nieciekawym stanie. Są takie piękne ławeczki wyrzeźbione. Patrzcie, jaka śliczna. O i tutaj wam pokażę zaraz przepiękny widok na trzy korony. To przepięknie. No i dojechaliśmy na nasze miejsce docelowe, czyli do Czerwonego Klasztoru.
No, dokładnie.
Jechało się super, powiem wam, puściutko. Troszkę zimno w cieniu, no bo jest dopiero chyba godzinka dziesiąta trzydzieści czy jedenasta. No ale patrzcie, jesteśmy tutaj na tej flisackiej przystani w Sromowcach. I mówiliśmy, że po południu przeniesiemy się na ten duży parking tutaj i patrzcie, po prostu full kamperów tam jest. O, No a tu jest przepięknie, bo to jest przy, no, z takim widoczkiem na trzy korony. Także my wracamy i przenosimy się tutaj na dzisiejsze popołudnie i na dzisiejszy wieczór.